Dzień dobry, witajcie na kanale Interesujące Pojazdy. W dzisiejszym odcinku powrócimy do gorącej sytuacji związanej ze strajkiem kierowców polskiej firmy. Omówimy nowości w tym temacie, między innymi listę firm, od których to kierowcy żądają zapłaty, kolejne przelewy, które trafiły do pracowników prosto od zleceniodawców, nowy zakup, którym pochwalił się syn właściciela mimo ciężkiej sytuacji oraz odpowiedź Buddy pod moim ostatnim filmem i to, jak został on skrytykowany za swój komentarz. Ponadto w tym odcinku omówimy sobie dramatyczny wypadek polskiej ciężarówki na niemieckiej autostradzie, embargo na zboże z Ukrainy oraz to, że kierowca ciężarówki wyjechał pod prąd z parkingu mając cztery promile alkoholu. No i największy konflikt twórców motoryzacyjnych na polskim YouTube związany z wadliwym Mercedesem i sprawą Global Motors. Zapraszam na film. Jak bumerang powraca temat strajkujących kierowców polskiej firmy AGMAZ. Sytuacja nadal wygląda na bardzo ciężką, bo w oficjalnych komunikatach nie widać informacji o tym, aby właściciele jakkolwiek dogadywali się z kierowcami. Jednak ci mocno walczą o swoje, co skutkowało wieloma aktualizacjami w tej sprawie. Zanim do nich przejdziemy, chciałbym jeszcze wrócić do tematu współpracy dużego polskiego twórcy motoryzacyjnego Buddy z właścicielami właśnie Agmazu. W poprzednim materiale wspomniałem o pewnym filmie, który jest na kanale tego twórcy i na nim widać chociażby Lamborghini tej firmy. W samym materiale nie ma nic złego, bo trzy lata temu nikt się nie spodziewał, że wyjdzie tak poważna afera związana ze strajkiem. Lecz uwagę moją przykuł fakt ukrycia tego filmu, zupełnie tak jakby Budda chciał odciąć się od afer związanych z Agmazem. Pod ostatnim materiałem ustosunkował się on do mojego filmu, cytując tutaj jego komentarz. Siema siema, materiał spoko, natomiast nie, mój film został ściągnięty na niepubliczny, jak wiele innych i miało to miejsce już dawno temu. To w ogóle chyba zostało kliknięte jeszcze przed aferą, ale słusznie, tak jak skomentowane, mogło to tak wyglądać. Pozdrawiam, a AGMAZ niech wyjdzie na prostą. I tak naprawdę komentarz ten mógłby zakończyć się w tej części. Sytuacja wyjaśniona, a spekulacje można odsunąć odnośnie ukrycia tego materiału. Lecz ostatni dopisek związany z tym, aby AGMAZ wyszedł na prostą, wręcz rozzłościł osoby, które tę sprawę śledzą i nie ma w tym nic dziwnego. W odpowiedzi na komentarz ten pojawiło się wiele słów krytyki, które głównie odnoszą się do tego, że firma ta nie powinna wychodzić na prostą, tylko po prostu zniknąć z rynku. Komentujący słusznie argumentowali to, że jakby Budda nie dostał wypłaty za swoją pracę, to pewnie tak do tej sprawy łagodnie by nie podchodził. Na tą całą krytykę Budda ponownie odpowiedział, tu cytat. Mordki tutaj w komentarzach, przez wejście na prostą mam na myśli zamknięcie wszelkich tematów finansowych i odbudowanie zaufania klientów kierowców, więc chyba dokładnie o to chodzi, aby każdy dostał swój hajs.
Lecz nadal został on dość mocno skrytykowany i ciężko się temu dziwić. Aby lepiej zobrazować tę sytuację, można to porównać do tego, tak jakby ktoś oszukałby was na pieniądze i miesiącami byście prosili, aby on je wam oddał. Ciężko życzyć takiej osobie, tudzież firmie, aby wyszła na prostą. Oczywiście od weryfikacji przebiegu całej afery są odpowiednie organy, ale sytuacja ta zaszła tak daleko, że no nie ma możliwości, aby firma odbudowała zaufanie kierowców. Ma ona teraz wyrobioną tak negatywną opinię, że po wielu latach nadal będzie to zapamiętane w środowisku kierowców. Przytoczyć tutaj można sytuację z firmą Rico, która miała miejsce w Polsce w dwa tysiące ósmym roku, gdzie kierowcy zostali po prostu porzuceni. Mimo że od tej sytuacji minęło już piętnaście lat, to nadal każdy ją pamięta i nawet jeśli wszystko by się wyjaśniło, a kierowcy otrzymaliby pieniądze, to bardzo zła opinia nadal by pozostała. Wielu komentujących zauważyło pewne powiązanie Buddy właśnie z właścicielami tej firmy, bo podchodzi do tej sytuacji bardzo lekko, jakby nikt nikomu nic nie zrobił, a jest to bardzo poważna sprawa i trochę tak jakby sam Budda tego problemu nie widział. Lecz to nie koniec aktualizacji w tej sprawie. Wróćmy do samych kierowców, bo oni są tutaj najważniejsi. Wspomniałem na kanale, że jeden ze zleceniodawców zapłacił kierowcy bezpośrednio dwadzieścia tysięcy euro za dowiezienie towaru. Tak, dobrze usłyszeliście. Zleceniodawca bezpośrednio nawiązał kontakt z kierowcą i to mu wypłacił wynagrodzenie, mimo że prawdopodobnie uiścił już opłatę do samej firmy przewozowej. Dobra informacja jest taka, że kolejna firma wspiera strajkujących kierowców, przelewając kolejne dwadzieścia tysięcy euro bezpośrednio do nich. Tak więc na ten moment otrzymali oni czterdzieści tysięcy euro. Kwota wydaje się być spora, lecz niestety jest to tylko część z tego, co powinno faktycznie trafić do kierowców. Wspomniałem również o wycofaniu się kolejnych firm ze współpracy z tym przewoźnikiem. Taką firmą był przykładowo D H L, lecz ruch ten nie do końca pokrywa się z rzeczywistością, ponieważ inna firma przekazała kontrakt D H L do grupy Mazur bez wymaganej zgody D H L-u. Kierowcy w formie protestu przykleili sobie kwoty, jakie są im winni pracodawcy, wraz z listami przewozowymi wielu znanych firm, między innymi B M W, D B Schenker, Audi czy też B M W, aby zwrócić uwagę właśnie tych firm i być może również od nich otrzymać bezpośrednią zapłatę, jeżeli nie są oni w stanie otrzymać jej od pracodawcy. Cały protest odwiedzają również przedstawiciele niemieckich partii, mówiąc o tym, że nie powinno się dopuszczać do takich sytuacji. Spotkanie to skutkowało zapewnieniami pomocy finansowej dla pracowników oraz rozważaniem możliwości chociażby cofnięcia licencji. Kierowcy swoją determinacją sprawili, że doszło do rozmowy z europejskim komisarzem Nicolasem Schmitem, gdzie rozmawiali o tym, jakie warunki panują w ich firmach, między innymi związane z zaległymi płatnościami i wspomnianym przez ich terrorem. Została również przekazana informacja o rzekomej współpracy z polskim rządem, aby pomóc strajkującym kierowcom.
Odpowiednie organy mają wszcząć postępowania wobec firm, które to w swoim łańcuchu dostaw mają właśnie spółkę Lukmaz, Agmaz i Imperia. To daje nam do informacji, że robi się naprawdę poważnie. Jeżeli za tymi słowami pójdą czyny, to cała sprawa może mieć charakter ogólnoeuropejski, a o tym proteście usłyszą przewoźnicy w całej Europie. Jeżeli do sprawy włączyłby się polski rząd, to we współpracy z niemieckimi organami może przynieść to oczekiwane skutki. Z drugiej strony firmy powoli same odzywają się do kierowców, co jest bardzo dobrym sygnałem. No ale to w sumie sam przewoźnik powinien zapłacić kierowcom, a nie firma, która korzysta z usług tego przewoźnika. Jako wisienkę na torcie należy również wspomnieć o zakupie nowego samochodu przez prawdopodobnie tę firmę, którą to pochwalił się syn właściciela na swoim Instagramie. Dokładniej ma być to Porsche dziewięćset jedenaście G T trzy R S za kwotę ponad półtora miliona złotych. Podczas gdy kierowcy nie otrzymują swoich wypłat, to syn właściciela chwali się zakupem takiego samochodu. Powiedzieć, że jest to nie na miejscu, to tak jak nic nie powiedzieć. A teraz przejdziemy do tragicznego wypadku polskiej ciężarówki na niemieckiej autostradzie, w której zginął kierowca. W poniedziałek rano na autostradzie A dwa w Niemczech w kierunku Hanoweru doszło do tragicznego wypadku pomiędzy dwiema ciężarówkami. Polski kierowca wjechał w ciężarówkę prowadzoną przez czterdziestopięcioletniego Ukraińca. W wyniku tej kolizji pojazd Polaka zapalił się, a on sam został uwięziony w kabinie. Mimo starań służb ratowniczych nie udało się go uwolnić i niestety zginął w płomieniach. Ogień rozprzestrzenił się również na drugą ciężarówkę, ale udało się odłączyć ciągnik na czas. Ukraiński kierowca nie odniósł obrażeń, ale doznał szoku. W akcji gaśniczej brało udział około stu trzydziestu strażaków. Autostrada A dwa została tymczasowo zamknięta. Na wyniki śledztwa w tej sprawie musimy jeszcze poczekać. piętnastego września wygasły ograniczenia wprowadzone przez Komisję Europejską na ukraiński import zboża i innych produktów spożywczych do Unii Europejskiej. W odpowiedzi na to rząd Mateusza Morawieckiego zdecydował się na wprowadzenie rozporządzenia zakazującego przywozu z Ukrainy do Polski niektórych produktów rolnych, takich jak pszenica, kukurydza, nasiona rzepaku i słonecznika. Mimo zniesienia tych ograniczeń przez Komisję Europejską Polska postanowiła samodzielnie wprowadzić embargo, które będzie obowiązywać do czasu wypracowania modelu współpracy z Ukrainą. Nowe przepisy zakazują również przywozu produktów powstałych z przetworzenia wymienionych zbóż i nasion, ale dopuszczają tranzyt tych towarów przez Polskę. I przechodzimy do kolejnego tematu. Oficjalnie wiadomo, że dawki powyżej czterech promili alkoholu mogą prowadzić do zatrucia, śpiączki, a nawet śmierci. Niemniej jednak kierowca ciężarówki, który został uwieczniony na nagraniu z czeskiej trasy D jeden, miał w organizmie ponad cztery promile alkoholu i próbował prowadzić pojazd. Wideo to przedstawia moment, gdy kierowca próbował opuścić autostradowy parking, jednak skierował pojazd w niewłaściwą stronę.
Po zorientowaniu się w popełnionym błędzie próbował skorygować swój błąd, blokując ruch i uderzając w bariery. Ostatecznie udało mu się wyjechać w odpowiednim kierunku. Policja zatrzymała go po opuszczeniu autostrady, a badanie wykazało obecność ponad czterech promili alkoholu w jego organizmie. Kierowca ten został zatrzymany, a po wytrzeźwieniu usłyszał zarzuty. W Czechach za takie przewinienie grozi do trzech lat więzienia. Tak naprawdę w tej sytuacji mogło dojść do katastrofy lądowej. Ogromnym niebezpieczeństwem jest osobówka, która to wyjedzie pod prąd, nie mówiąc o tak ogromnym i masywnym zestawie. Zachowanie bardzo głupie i naraziło ono innych uczestników ruchu na utratę zdrowia, a nawet i życia. Od kilku lat w internecie setki tysięcy osób śledzi sprawę wadliwego Mercedesa. Na kanale Global Motors sukcesywnie są publikowane materiały związane właśnie z tą sprawą. Nie będę tutaj się pochylał nad całą batalią klienta z dealerem, ale chcę zwrócić tutaj uwagę na nieciekawą sytuację, która wynikła w związku właśnie z tą serią. Global Motors zarzuciło twórcom opieszałość w sprawie, bo ci ponoć mogą utracić różnego rodzaju intratne kontrakty, potem jeśli mieliby się źle wypowiedzieć na temat Mercedesa. Jednak jest to sprawa właśnie tego kanału oraz dealera, a nie wszystkich motoryzacyjnych twórców w Polsce. Każdy twórca na polskim YouTube zajmuje się swoim contentem i nie oczekuje, aby inni zabierali głos w jego sprawie. Natomiast Global Motors zarzuciło pasywne stanowisko innych twórców w tej sprawie. Co ciekawe, ci postanowili jednak w sprawie tej się wypowiedzieć, co okazało się być dużym błędem, bo wielu z nich dobrze tego tematu nie znało, a zawierające błędy w swoich komentarzach zarzucili bardzo łatwą przynętę na to, aby Global Motors mogło ich skrytykować. Taką wypowiedź zamieścił chociażby Zachar, czyli popularny i ceniony twórca motoryzacyjny w Polsce, gdzie oprócz swojej opinii w sprawie dodał, że twórcy tego kanału mianowali się królami YouTube w Polsce. Oberwało się również Michałowi z M cztery K Garage czy Złomnikowi. Problem polega na tym, że po zaczepce ze strony Global Motors na temat pasywności twórców ci zabrali swój głos w sprawie, lecz nie zrobili wystarczającego researchu, a Global Motors wypunktował wypowiedź tych twórców, przedstawiając ich w złym świetle. Natomiast sami nie zwrócili uwagi na to w swoim materiale, że zrobili błąd, próbując zaczepić innych twórców, bo tak naprawdę oni do tej sprawy nic nie mają i nie każdy musi się tym tematem interesować. To, że Mercedes nie postąpił dobrze, to jedna sprawa, ale próba wciągnięcia w to innych twórców to odmienna kwestia, która nie wyszła na dobre Global Motors oraz twórcom, którzy postanowili do sprawy się włączyć, odpowiadając na komentarz tego kanału. I z punktowania Mercedesa i tego, jak ten się zachował, sprawa przekierowała się na konflikt między twórcami, który nie za bardzo ma tutaj istotny wpływ na rozwiązanie problemu z Mercedesem, a jest to bardziej próba zaczepki ze strony właśnie Global Motors. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Zapraszam Was na pozostałe ciekawe filmy na tym kanale. Do usłyszenia i cześć!